Choroba niedokrwienna serca może doprowadzić do zawału, dlatego bardzo ważne jest stosowanie odpowiedniego leczenia. O środkach farmakologicznych i innych metodach opowiada profesor Tomasz Pasierski.
Są dwa kierunki leczenia. Jedno to jest zmniejszenie tych dolegliwości, a drugie to jest ochrona tych chorych przed zawałem serca. I żeby chronić przed zawałem serca, dajemy im aspirynę, taką, znaczy kwas acetylosalicylowy, popularną aspirynę. Dajemy leki zmniejszające stężenie cholesterolu we krwi, statyny. I to są nasze podstawowe leki. Poza tym część tych chorych poddajemy zabiegom rewaskularyzacyjnym, to znaczy robimy im angioplastykę wieńcową lub poddajemy operacji pomostów aortalno-wieńcowych.